Poranny gość Radia Zachód.
Gmina Santok będzie torować drogę do słynnej baszty i między innymi o tym teraz w Radiu Zachód z wójtem gminy, panem Pawłem Pisarkiem. Jacek Dreczka, dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry.
Witamy jak zawsze też w internecie, bo na Facebooku jesteśmy na żywo, także pozdrawiamy wszystkich, którzy nas widzą i słyszą. Baszta z 1935 roku, panie wójcie, od dawna jest w prywatnych rękach, ale wy z właścicielem jako gmina dobrze żyjecie i tak było od zawsze chyba. I teraz próbujecie turystycznie tę niewielką, ale ciekawą bardzo budowlę wykorzystać. Pytanie, dlaczego dopiero teraz?
To jest pewien cykl działań, które podjęliśmy, dlatego że niedawno skończyliśmy udostępnianie do ruchu turystycznego terenu Grodziska. Tam jest wykonana 2-kilometrowa ścieżka edukacyjna, są punkty informacyjne o ważniejszych obiektach, które na terenie Grodziska się znajdowały. Wieża na wzgórzu jest po przeciwnej stronie rzeki. Z terenu tej wieży jest bardzo dobrze widoczne całe Grodzisko. I bardzo ładnie to się spina wieża, grodzisko i muzeum pośrodku jako teren, obiekt rekreacyjny i turystyczny.
To dlaczego tak późno się spina wobec tego?
No może dlatego, że musiałem zostać wójtem.
Aha, no to okej, <laughs> to nie mam pytań. Nie, dobrze, to jest ważne, tak mówiąc zupełnie poważnie, dlatego że, no umówmy się, Santok to nie jest jakieś turystyczne szaleństwo, no możliwości są bardzo małe, jest miejscowość rozciągnięta wzdłuż koryta Warty, nie ma jako takiego rynku, nie ma amfiteatru jakiegoś wielkiego. I jak rozumiem, ile możecie, tyle w Santoku wykorzystujecie, żeby w jakiś sposób, nawet nie turystom, ale mieszkańcom zorganizować jakieś takie życie rozrywkowe.
Tak. Od dłuższego czasu, odkąd pracuję w Santoku, zawsze słyszałem, że to jest wspaniałe miejsce, o wspaniałej historii, o wspaniałej przyrodzie, ciekawie ukształtowane, bardzo urokliwe. Każdy z pewnym rozrzewnieniem i sentymentem mówi o Santoku. Ale tak naprawdę nie było tam wiele miejsc, które były ciekawe do zwiedzania, które były atrakcjami turystycznymi. I w tej chwili po prostu te miejsca staramy się wydobyć, a wystarczy je po prostu podnieść z ziemi. One są, bo przecież grodzisko średniowieczne, które powstało w VIII wieku, wieża, która jest na miejscu dawnego Gródka Pomorskiego, a więc też ogromny ładunek historyczny i archeologiczny w tych miejscach się znajduje i chcemy je po prostu udostępnić, dlatego wokół wieży wyznaczyliśmy i to w tej chwili jest projektowane ścieżki, schody, platformy widokowe, będzie po prostu dojście do tej wieży. Tam chcemy założyć łąkę kwietną, potem jeszcze będziemy uzupełniali nasadzeniami bzów, bo zawsze wieża się kojarzyła z bzami. Po prostu w tej chwili trwają prace związane z przywróceniem należytej świetności temu miejscu. Zresztą wracamy Przepraszam, tylko ostatnie zdanie. Wracamy do pewnej historii, która miała miejsce przed wojną, dlatego że wieża taką funkcję pełniła. To wzgórze takie funkcje widokowe, rekreacyjne pełniło wcześniej.
A kiedy będzie można wejść tą ścieżką, która będzie rzeczywiście, bo teraz do baszty można dotrzeć, ale zupełnie tylko wtajemniczeni wiedzą jak, a poza tym no, przy gorszej pogodzie już też są większe problemy. Kiedy będzie można normalnie w cywilizowany sposób?
W tym roku w lipcu będziemy mieli pełną dokumentację techniczną i będziemy wszystkie pozwolenia, które są do tego wymagane, zdobywać. Natomiast też wspólnie z naszą gminą partnerską, gminą Rüdersdorf, będziemy pisali projekt do Interregu na wspólne przedsięwzięcia turystyczne. Taki projekt już wcześniej realizowaliśmy razem. To była Marina w Santoku i Marina w Rüdersdorfie. Przetarliśmy szlak, byliśmy jedyną parą gmin, która wykonała tę inwestycję. Przypomnę, to był Łączą nas rzeki, taki projekt, który na początku lat 2000 powstawał.
Mhm.
Myśmy to zrobili, mamy dobre, dobre doświadczenia. Mam nadzieję, że nam się to uda razem zrealizować.
Panie wójcie, a ma pan świadomość tego, że położenie takie kilkanaście kilometrów, kilkanaście od Gorzowa jest Santok?
Tak.
Formalnie? Bo to...
Tutaj 10 będzie dołem.
No właśnie, tak, dlatego tak o to pytam, bo to jest oczywiste, bo to jest tak naprawdę, mogę panu powiedzieć, że to jest 11 minut samochodem, ale ile to jest kilometrów, nieważne. Czy ma pan taką świadomość, takie poczucie, że w niektórych sprawach siłą rzeczy rywalizuje pan z Gorzowem, dlatego że Mariną wygraliście z Gorzowem. W Gorzowie nie udało się zrobić mariny. Mało tego, i to nie jest moja opinia, to jest opinia tych, którzy przypływają, na przykład próbują wykorzystać tę sieć rzeczną, nawet turystycznie, przypływając do Gorzowa. Ja kilka razy rozmawiałem i podczas takich jakichś happeningów, że ktoś płynął, bo chciał coś komuś przekazać, jakieś przesłanie, ale też normalnie ludzie płyną, na przykład z Bydgoszczy kiedyś przypłynął człowiek i mówi, no ja tutaj zacumowałem przy bulwarach, ale mam już cały zniszczony bok łodzi, dlatego że to się wszystko szoruje o beton, tu jest fatalnie to wszystko rozwiązane. Marina niby miała być w Gorzowie zrobiona, ale tak jest zrobione, że tam nic nie może wpłynąć, więc w Santoku jest, proszę bardzo, czyli ta rywalizacja jednak siłą rzeczy się gdzieś tam pojawia.
Ja bym tego tak nie odbierał. To w żadnym wypadku nie jest rywalizacja. Ja uważam, że to może być doskonała forma współpracy. Między innymi dlatego też bardzo usilnie namawiam panią starostę, panią Magdalenę Pędziwiatr i udało nam się no, w tej chwili na tyle dojść do pewnego porozumienia i do dobrej współpracy, że został w ramach Polskiego Ładu złożony wniosek na modernizację drogi powiatowej od Gorzowa do Santoka, łącznie z budową ścieżki rowerowej.
No to jest tak, to jest...
Bo uważam, że gdyby nam się udało to osiągnąć, to mielibyśmy wspaniałe otwarcie ruchu turystycznego na Santok i nie dla mieszkańców Santoka w głównej mierze, ale przede wszystkim dla mieszkańców Gorzowa.
Ale mówiąc o drodze powiatowej, o budowie, to co? Chodzi o rozszerzenie tej, która jest drogi, czy...
Chodzi przede wszystkim o zmodernizowanie w obszarze miejscowości Czechów, bo tam jest niebezpiecznie, i budowę na całej długości ścieżki rowerowej.
Tak. No bo ja dlatego tak zareagowałem, bo pewnie nie wszyscy państwo wiedzą, w jakim stanie jest ścieżka rowerowa, która powstała chyba ponad 20 lat temu.
No i ona w dużej mierze powstawała z inicjatywy gminy Santok i jest na wysokości miejscowości Czechów w stronę no, bardziej górki, przepraszam, w stronę Santoka. No ale jechać tamtą ścieżką, to plomby we wszystkich zębach dzwonią.
O ile ktoś, kto tam już raz jechał, jeszcze je miał, bo ona nie dość, że z kostki brukowej pokrzywiona, zarośnięta, przecież tam nawet kosić ją trzeba było jakimiś traktorami, żeby tam... Historia... Dobrze, czyli z Polskiego Ładu już złożyliście, czy złożycie?
Nie, nie, to już jest złożone.
Złożone.
Powiat złożył, a my będziemy partnerem powiatu, bo droga jest powiatowa.
Skoro przy Polskim Ładzie to 4 miliony złotych gmina już otrzymała na budowę Gminnego Centrum Ratownictwa. Tu też się pojawia pytanie, dlaczego dopiero teraz? To ma być ogromne i bardzo ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa mieszkańców nie tylko gminy Santok, jak się domyślam, ale naprawdę rzecz bardzo ważna, coś jak w Witnicy, rozumiem, tak? Że to ma być...
To nie chciałbym, żeby to było takie jak w Witnicy, bo to byłby na wymiar Santoka pewien przerost formy. Natomiast na pewno chodzi o to, żeby to była dobra remiza, dobrze wyposażona dla Gralewa i dla Santoka. Bo, przepraszam, są dwie jednostki gralewsko-santocka, które w tej chwili funkcjonują w dwóch obiektach i te dwa obiekty wymagają kapitalnych remontów, więc po prostu przeniesiemy te jednostki tą jednostkę do jednego obiektu. Będzie tam też siedziba policji, ale jednocześnie chciałbym, żeby było ratownictwo wodne, ponieważ wystarczy tylko zjechać kawałeczek drogą wojewódzką i już można z mariny startować, nieść pomoc wodniakom.
I na jakim etapie jest budowa tego centrum?
W tej chwili trwają prace związane z wykonaniem fundamentów. Także już firma jest wyłoniona i jestem bardzo zadowolony z tego, dlatego że niektóre samorządy, które w tym rozdaniu z Polskiego Ładu, w którym myśmy startowali, dopiero przymierzają się do przetargów, my już w tej chwili realizujemy inwestycje.
A wiemy, jakie czasy i wiemy, jak to wszystko się dynamicznie zmienia.
Na razie rozmawiałem z wykonawcą i zapewniał mnie, że mogę być spokojny, jeżeli chodzi o finanse, dlatego że nie przewidują większych wzrostów, co mnie bardzo cieszy, wzrostów cen.
Tak, panie wójcie, nasza rozmowa tak pomiędzy bezpieczeństwem a rekreacją i turystyką. I bardzo dobrze, bo majówka za chwilę. I macie też ciekawą ofertę. Natomiast jeszcze chciałem tylko zapytać o to, jak ta marina się sprawdza rzeczywiście turystycznie, dlatego że robi się coraz cieplej, wiele osób już w ten weekend spacerowało, ale czy marina już macie jakieś takie zapowiedzi?
Na dzień dzisiejszy wszystkie domki są zajęte, rezerwacje są na weekend majowy. Od 1 maja ruszamy, 7 dni w tygodniu marina funkcjonuje, można wypożyczać kajaki, łodzie, nawet motorówki będzie można wypożyczać, rowery do jazdy, nie wodne, tylko terenowe, bo też mamy taki sprzęt i jest zainteresowanie.
Ale strudzeni żeglarze, ci, którzy przemierzają rzekę i chcą tutaj odpocząć w Santoku, rozumiem, że też mogą skorzystać z tej oferty.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
I teraz rzecz, o którą zapowiedziałem, czyli majówka. 1 maja od godziny 12 uroczystość nadania imienia stadionowi mini żużlowemu w Wawrowie. Wawrów oczywiście podlega, należy do gminy Santok. Będzie to imię, mogę chyba powiedzieć komu, Bogusław Nowak i Janusz Woźny, czyli pomysłodawca i budowniczy tego stadionu, który był pierwszym w Polsce i w tej części Europy takim stadionem mini żużlowym z prawdziwego zdarzenia.
Tak.
Będzie i msza święta o 12 i występy wokalne i pokazy żużlowe właśnie i tańce. Na wesoło też będzie nareszcie chyba, bo to ta pandemia nas strasznie zmęczyła.
Wszyscy jesteśmy już spragnieni kontaktów, tego, żeby wyjść z domu i razem spędzić czas, więc myślę, że to będzie bardzo dobry moment, żebyśmy taką pierwszą imprezą zainicjowali, zainaugurowali cały sezon, który będzie w tym roku bardzo bogaty u nas.
Turystyczny i żużlowy.
Turystyczny, żużlowy, Dni Grodu, biegi Janczeska Dziesiątka, zawody strażackie, także takich imprez mamy 7 na cały sezon, takich najważniejszych w różnych miejscowościach przewidzianych. Pierwsza to właśnie Wawrów.
I tutaj będzie pan też pewnie mówił o całym harmonogramie tegorocznych imprez. Mamy nadzieję, że nam na to wszystkie okoliczności pozwolą.
No bardzo by nam na tym zależało, żeby to zgodnie z kalendarzem nam się udało zrealizować.
Dziękuję bardzo. Tym zaproszeniem kończymy. Paweł Pisarek, wójt gminy Santok, był gościem Radia Zachód.
Zapraszam do Santoka.
Dziękujemy.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod24.pl.